Siemanko, witam na kanale Adaptacje Poddaszy. Dzisiaj kolejny odcinek z serii testów Renault Kangoo ZE elektrycznego. <clears throat> To jest tak, wczoraj sobie załadowałem go do pełna i mierzyłem dzisiaj, ile kilometrów jestem w stanie zrobić na tej baterii. I zrobiłem około 87 km, z czego jeszcze zasięgu pokazuje mi 15. Czyli jakby jeszcze pojeździł, czyli by wyszło około 110 km na dzień dzisiejszy, przy takich założeniach, że jest dosyć chłodno, a jak wiadomo przy chłodniejszych dniach zasięg troszkę spada. Na aucie na pace miałem też dość spory ładunek, bo tam było jakieś 250-300 kg na pace załadowane. I trasa była też taka różna, było kilka stromych podjazdów, gdzie wiadomo też jest trochę większe zużycie tej baterii, zużycie prądu. No tak czy tak, tyle wychodzi mniej więcej w takiej powiedzmy fazie testów, że przy takich warunkach z załadowaną paką część drogi była też po autostradzie i tak jak mówię, kilka stromych podjazdów wychodzi na to, że byłbym dzisiaj w stanie tym autem zrobić <clears throat> około 110 km. Także wydaje mi się, że bardzo, bardzo spoko sprawa. On się teraz widzę, zamknął się, bo go podłączyłem do ładowarki. No teraz nawet pokażę, jak to wygląda. Normalnie tutaj jest typ 1 podpięte na kablu. Przez ładowareczkę ładuje się i bezpośrednio do zwykłego kontaktu, tylko z takim trochę grubszym drutem 2,5 mm, 16-amperowe gniazdko. Bez problemu normalnie ładuje się z kontaktu. Mogę jeszcze pokazać, jak to wygląda w środku. Tam lekki bajzer jest, ale kabina generalnie przestrzenna, miejsca dużo. O, i na pace, jak widać, pełno gratów, narzędzi różnych. Tam już część troszkę wyjąłem, bo było więcej. No tak szacuję około 250-300 kg na pace jest, także też jest dodatkowe obciążenie. No i to jest wersja Maxi, nie? Więc on też jest troszkę cięższy, w sensie ma swoją masę trochę większą. Czyli na przykład jakby kupić Tą wersję krótszą, no to też te zasięgi byłyby większe, nie? Także no, tak jak we wcześniejszym filmiku mówiłem, auto idealne dla kogoś, kto prowadzi taką jednoosobową działalność budowlaną na przykład, z takimi zasięgami, żeby to faktycznie łapać się w tym zasięgu baterii. I naprawdę jeździmy za grosze, po prostu za grosze. Tam wychodzi mniej więcej 100 km około 6 zł, może nawet mniej. Także w porównaniu do jakiegoś diesla, no to jest przepaść po prostu. No także zachęcam do subskrypcji kanału. I gdyby ktoś z Was był zainteresowany zakupem takiego samochodu, to można się ze mną kontaktować, bo będę prawdopodobnie pośredniczył w sprzedaży tych samochodów od dealera, który te auta do Polski z Francji sprowadza. No, także pozdrawiam. Na razie.